Dlaczego duży Fiat z lat siedemdziesiątych był nieporównywalnie lepszym samochodem od tego z lat osiemdziesiątych, a już w szczególności od końcówki produkcji osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden? Po pierwsze, był dużo lepiej wykonany. Wystarczy spojrzeć na spasowanie elementów nadwozia czy jakość wykończenia wnętrza. Po drugie, był znacznie lepiej przystający do swoich czasów. To, co w latach siedemdziesiątych było jeszcze zupełnie normalnie spotykanym i stosowanym rozwiązaniem technicznym, nawet jeżeli nie było już najnowocześniejsze, w latach osiemdziesiątych, a w szczególności już na początku dziewięćdziesiątych, było nieśmiesznym żartem. Po trzecie, był po prostu dużo ładniejszy. I to nawet nie chodzi o modele M R siedemdziesiąt pięć kontra wcześniejsze, tylko o detale, o listwy, o takie malutkie duperelki, których z czasem ubywało, a które tak naprawdę mocno dodawały klimatu. Tak więc siedemdziesiątowy duży jest lepszy niż osiemdziesiątowy duży, a jeżeli ktoś się nie zgadza, to drzwi są tam.